Tak, Arturze, halo?
No, witam, witam Cię, Gienek. Chciałbym za pośrednictwem łączy złożyć wszystkiego najlepszego w nowym roku i żebyście obdarzyli miłością i spokojem wszystkich patriotów polskich w Polsce i za granicą.
Szczególnie za granicą, bo wiem, że ty jesteś za granicą. Tak, jak najbardziej. Jesteśmy w tej chwili na cmentarzu na Bródnie. Cześć, Artur. Jesteśmy w tej chwili na cmentarzu na Bródnie przy grobie Dmowskiego. Tak dopiero się schodzą ludzie, także jest po oświadczeniu, bo wygłosił oświadczenie Olszański i prezes Ludwik Wasiak, także o taka jest historia. Jest Halinka, jest Zbigniew, no, także jesteśmy.
Wiem, obserwuję Was i trzymam kciuki, dlatego jeszcze raz powtarzam.
A posłuchaj, ta audycja, która tak się ciągnie od kilku dni z tobą, tam jest, wiesz, twój portret, twój wizerunek. Mam do ciebie prośbę, żebyśmy zrobili ją około godziny 20, 21 dzisiaj. Dałbyś radę?
Dobrze. Dobrze, dobrze. Wieczorem jak najbardziej.
Fajnie, fajnie, no to super.
Muszę Ci powiedzieć, że też dzisiaj kręcę materiał na żywo, ponieważ szykuje się zmiana tutaj ludzi, którzy jadą teraz z Polski na zachód po świętach do pracy i też mamy wiadomości, że są bardzo nerwowi, bo sytuacja nie najciekawsza. Wracają przemęczeni po świętach, a tutaj muszą zarabiać pieniądze, żeby utrzymać swoje majątki w Polsce. Także to jest właśnie ten element patriotyzmu, że ludzie emigrują po to, żeby się ratować w kraju. Ale naprawdę miłości wam życzę i obdarzcie nawet swoich wrogów miłością i wtedy będzie dobrze.
No zrobiliśmy to. Tutaj był jeden prowokator, wchodził w zdanie Olszańskiemu, prowokował, wiesz, no powiem ci, że Wojciech z trudem się opanował. Mówię, że prowokacje są.
Słyszałem, słyszałem, słyszałem to. Pozdrawiam Jabłonowskiego, pozdrawiam Koreckiego, pozdrawiam wszystkich, którzy życzą Polsce dobrze. Po prostu. I więcej miłości, i więcej spokoju. Na cały rok. I będzie dobrze.
Pozdrowienia od Halinka, podejdź, pozdrów tutaj.
A, Halinka. Haha, pięknie. Widzę was.
Witam w całym wieku.
Widzę.
Witam cię serdecznie i bardzo się cieszę, że dojdzie do skutku to.
No, pani.
Wisi kilka dni.
Tak, tak, tak. Wiszę, wiszę, wiszę kilka dni.
Chciałabym podziękować za pomoc w uruchomieniu mojego kanału.
Tak.
Halina Kowalska.
Tak, pani Haliny kanał jest na stronie Artur Prezydent.
Przypomnę, Halina Kowalska ma legitymację Telewizji Narodowej numer 2.
Tak, ale dzięki temu pani Halinie przybyło subskrybentów i odtworzeń, bo jeden film chyba jak miał 3 odtworzenia, to teraz ma ponad 50. Jak gra na pianinie, widziałem to. Także no tyle mogę pomóc na razie, bo nie jestem w Warszawie, jestem daleko, 1500 km od was.
Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia.
No. No do zobaczenia i w takim razie do 20, 21 to wtedy się przygotuję również do kręcenia materiału na żywo ze swojej strony.
Dziękuję serdecznie.
A jaka pogoda w miejscu, bo ty jesteś w Niemczech teraz. Gdzie ty jesteś teraz?
Jestem pod Holandią, 5 km od granicy holenderskiej. Pogoda u nas jest, tak jak patrzę za okno, jest szarówka. Jest chyba taka podobna pogoda jak w Warszawie. Troszeczkę wiaterku, niebo przymglone. Wczoraj troszeczkę było też mokro, trochę popadało. Dzisiaj w nocy przeschła, dzisiaj znowu ponownie pada, ale czuję się wiosnę już tutaj, bo już są troszeczkę takie pąki nabrzmiałe, widać, że te listki jak gdyby szykują się do wyjścia i mam nadzieję, że będzie właśnie to, co przepowiedzieli wizjonerzy polscy, że będzie szybka wiosna i tego wszystkim życzę, bo jak mają ogrzewać tym drogim gazem i drogą energią, to chociaż na tym spróbujemy zaoszczędzić, że niebo nam pomoże i przychyli się do naszych próśb, żebyśmy nie mieli tak wysokich rachunków za energię.
Okej.
To jest takie.
Mówił do nas kapitan Artur Głowacki, polityk z Wałcza, gastarbeiter w Niemczech, człowiek, który jest opiekunem medycznym. Także Polska Służba Zdrowia sięga aż do granicy niemiecko-holenderskiej.
No tak.
Prawda?
Dziękuję, dziękuję i pozdrawiam wszystkich żołnierzy w Polsce i na świecie, bo wiem, że żołnierze też pracują w branży opiekuńczej w Niemczech chociażby. I to nawet pułkownicy, którzy kiedyś mnie zmieniali. Także pułkownicy też pracują w opiece medycznej. Taka jest prawda. Takie są realia.
Dla niektórych to wstyd, a jednak ja ci powiem, że ja to uważam za wielką szkołę charakteru.
Nie.
Generał Grudniewski pracuje w gabinecie masażu, pomaga ludziom, nie wstydzi się, czerpie z tego wielką radość, no i siłę, bo dzięki temu wysiłkowi fizycznemu, masaż wymaga wysiłku, dzięki temu zachował krzepę, zdrowie, trzeźwy umysł. Także taka jest historia. Także to, co mówisz, ja potwierdzam w całej rozciągłości. Znam generała, Polskiej Drużyny Strzeleckich, pułkownika Wojska Polskiego, który tak właśnie pracuje jako służba zdrowia.
No, ale muszę ci powiedzieć, że ja też wykonuję masaże. Mam już doświadczenie. Początkowo robiłem to Niemcom bezpłatnie. Mówię, pierwszy, drugi masaż bezpłatny, a potem zaczęli do mnie przychodzić i płacić jakieś tam drobne pieniądze, 1/3 tego, co mają w salonach masażu w Niemczech. Ale taka jest prawda. Uwierzyłem w to, że moje ręce zaczynają leczyć.
Błogosławione ręce działacza. O, już właśnie jest, przyszli już kolega Wilczyński.
Sierżant jest chyba z drugiej strony, to sam będę szedł.
A, no to szukasz, a wiesz co, może ty do niego zadzwoń.
Już zadzwoniłem.
Dobra, okej. No to taka miła, świąteczna, rodzinna atmosfera nad grobem w rocznicę śmierci. Arturze, rozłączam się.
Dobrze, dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Do wieczora.
Cześć.
Do usłyszenia. Tak, to była relacja na żywo. Za minutę wpuszczamy ten materiał w YouTube. Proszę zauważyć, że pod tym programem, który kręcę, nie ma cenzury. Możecie tam różne opinie pisać, linkować nawet swoje strony internetowe, swoje kanały YouTube i nikogo nie odrzucam. Reklamujemy się wzajemnie, mówimy o faktach, które są w Polsce, mówimy o teraźniejszości, mówimy o przyszłych czasach, które będą. Powstał na stronie artur-prezydent.pl taki pomysł linku pod nazwą Inflacja, jest on na samym dole i tam są wywiady z politykami w Niemczech, z politykami, którzy mieli wpływ na kształtowanie Niemiec i teraz okazuje się, że wypowiadają się sceptycznie co do tak szybkich szczepionek, tak szybkich szczepień, bo okazuje się, że nie ma jeszcze piątej fali, a szczepionka już jest przygotowana na piątą falę. Także to jest ewenement propagandowy tego wszystkiego i to jest naprawdę ogłupianie ludzi, którzy też protestują w Niemczech. O tym się tak mocno nie mówi. A uważam, że my za pośrednictwem swoich stron wirtualnych możemy tą prawdę ludziom na całym świecie przekazać. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich ludzi wojskowych, kamratów i zapraszam na życzenia od kapitana Głowackiego na godzinę 20:21 na kanał TN Eugeniusz Sendecki, czyli Telewizja Narodowa z Warszawy.
I cóż, w spokoju obchodźmy dalsze święta początku nowego roku. Życzymy wszystkim miłości, wzajemnego poszanowania. Polacy potrafią pokazać to, że umiemy się zmobilizować, umiemy w spokoju przekształcić ten świat Europy i świat cały globalnie na dobre tory. Możemy tą lokomotywę, która tak pędzi bardzo mocno, pomału wyhamować i pomału nauczyć wszystkich samodzielności, samokrytycyzmu. I co? Rozwagi. Rozwagi i postępujcie tak, żeby to, co wam podpowiada intuicja, żeby najbardziej wierzyć tej swojej intuicji, bo mi powiedziała moja żona, że Artur, twoja intuicja ciebie nie zawodzi. No i nie zawodzi. Nie zawodzi, bo prowadząc sklep jubilerski, po roku czasu, jak te wybory na burmistrza były w Wałczu, przychodzili ludzie i którzy jej mówili, że w programie Artura Głowackiego, twojego męża Mirela, właśnie on mówił prawdę. To był najlepszy jego tam wywiad, a pozostali nie wiedzieli, co mają z sobą zrobić. Także to jest fakt, bo tak było. Możemy tylko opierać się na faktach i mówić o tej historii, która teraz się zapisuje na kartach wirtualnych programów wszystkich patriotów. Pan Jarosiewicz też mi przesłał wiadomość, dzisiaj też kręcił program w Warszawie na żywo z Super Expressu. Był pewien skan programu, który świadczy o tym, <clears throat> jak ludzie tam komentują podwyżki. No to, co się dzieje, to jeszcze jest kanał Janusza Jaskółki, rządowy kanał. Jak ludzie tam piszą swoje opinie, nawet niekoniecznie można nazwać ich hejterami, bo przecież kto wie, kto tam siedzi. Czy to są hejterzy? Chyba raczej nie. Widziałem szczere opinie, także nie można tych opinii kasować ani zamykać ust. Nie możemy w Polsce zamykać ust. Musimy mówić prawdę, bo prawda nas wyzwoli. Musimy iść do przodu, poznać prawdę o katastrofie smoleńskiej, poznać inne prawdy. Dlatego chcemy tej prawdy. Dziękuję serdecznie i zapraszam na stronę artur-prezydent.pl.
artur-glowacki.pl i grosshandel.pl. Mówił do Państwa Artur Głowacki. Telefon do reklamacji tego programu 661 03 i 4 ósemki. Do zobaczenia w kolejnym wieczornym programie w Telewizji Narodowej Eugeniusza Sendeckiego.